Dlaczego Zygmunt Solorz zarejestrował aż dwie fundacje pod kątem sukcesji? Dlaczego one zarejestrowane są w Liechtensteinie? I po co mu spółka zarejestrowana na Cyprze? O tym wszystkim na przykładzie największej polskiej sukcesji w dzisiejszym odcinku. Serdecznie zapraszam. Kanał ten napędza Finerto, czyli prawo, podatki i finanse w jednym miejscu. Zapewniamy przedsiębiorcom kompleksowe wsparcie radców prawnych, doradców podatkowych, księgowych i dyrektorów finansowych. Dzień dobry, witam Cię na moim kanale, na którym opowiadam o trudnych, prawnych, podatkowych kwestiach w zrozumiały sposób. Dzisiaj weźmiemy sobie na warsztat bardzo ciekawą historię, którą żyje też pewnie cała Polska, a mianowicie sukcesję na przykładzie Zygmunta Solorza, ponieważ jest to bardzo ciekawy temat, z którego jesteśmy w stanie wyciągnąć wiele wniosków jako przedsiębiorcy, ale również możemy porozmawiać o tym merytorycznie, właśnie pod kątem fundacji zarejestrowanych w Liechtensteinie, dlaczego właśnie tam, czy faktycznie opłaca się rejestrować fundację tam pod kątem sukcesji, a nie w Polsce, czy może jednak Polska Fundacja Rodzinna wcale nie odstaje do, od tej, którą możemy zarejestrować w Liechtensteinie, po co można zakładać tak naprawdę i dlaczego spółki na Cyprze? O tym opowiemy sobie w dzisiejszym odcinku i myślę, że nie ma co przedłużać, możemy lecieć do części merytorycznej. Myślę, że nie ma co przedstawiać Zygmunta Solorza, każdy go pewnie zna, tutaj pewnie Klaudiusz da jakąś taką przebitkę najważniejszych firm, osiągnięć czy wartości majątku Zygmunta Solorza. Natomiast ja skupię się tylko i wyłącznie na kwestiach rodzinnych, ponieważ one w tej całej naszej sukcesji odgrywać będą kolosalną rolę. Jeżeli chodzi o Zygmunta Solorza, no to posiadał on trzy małżonki. Pierwsza żona pani Ilona Solorz, z którą miał syna Tobiasa Solorza. Następnie była pani Małgorzata Żak, druga małżonka, z którą miał syna Piotra Żaka i córkę Aleksandrę Żak. No i obecnie od marca dwa tysiące dwudziestego czwartego mamy trzecią małżonkę, panią Justynę Kulkę. I oczywiście będzie to bardzo istotne w całej tej naszej historii, w całej tej układance. Natomiast Zygmunt Solorz oczywiście jest bardzo rozsądnym przedsiębiorcą i ten proces związany z sukcesją rozpoczął już dużo, dużo wcześniej niż teraz to, co nam wypływa na światło dzienne, ponieważ już na przełomie dwa tysiące dwunastego dwa tysiące trzynastego zarejestrował, utworzył dwie fundacje właśnie w Liechtensteinie. Pierwsza T V Foundation, która skupia wszystkie, można byłoby powiedzieć, takie spółki związane z mediami, telekomunikacją, czyli Cyfrowy Polsat, Telewizja Polsat, Polkomtel, Netia i tak dalej. I druga fundacja Solkomtel Foundation, która skupia już tutaj inne spółki, takie bardziej energetyczne, takie jak Zespół Elektrowni Pątnów Adamów Konin, P A K Energia Atomowa czy Elektrim i tu pewnie jeszcze kilka innych spółek można byłoby wymienić. No i bardzo fajną rzeczą jest to, i to jest pierwszy wniosek, myślę, który możemy z tego wyciągnąć, to jest to, że Zygmunt Solorz nie odkładał tej sukcesji w czasie, czyli zabrał się za to faktycznie, kiedy była ku temu i sposobność pewnie, i czas, i motywacja, tak, która też jest pewnie gdzieś tam skorelowana z wartością majątku, który posiadamy. Natomiast wiedział, że to jest temat, którego nie można odkładać, szczególnie jak już widzimy na samym początku, że te wszystkie spółki, nawet dla nas jako dla obywateli, Mają kolosalne znaczenie w kontekście tego, kto nimi zarządza i kto nimi prowadzi, no bo zarówno te spółki mediowe, powiedzmy, również wpływają na opinię publiczną w Polsce, więc dobrze by było, żeby faktycznie stał za tymi spółkami ktoś, kto stać powinien, no i tak samo spółki energetyczne, które wprost tak naprawdę są skorelowane z bezpieczeństwem naszego kraju, więc fajnie, że za to zadbał już od samego początku i my jako przedsiębiorcy również o tej sukcesji właśnie nie powinniśmy myśleć tylko w ostatnim momencie, a czasami kiedy jest już za późno i wtedy tak naprawdę te kwestie trzeba na szybko, rodzina jakoś musi łatać i ma więcej z tym problemu niż pożytku. Natomiast dlaczego tak naprawdę Zygmunt Solorz zarejestrował te dwie fundacje w Liechtensteinie, a nie w Polsce? No to oczywiście wskazuje to, że w Polsce takiego odpowiednika jeszcze nie mieliśmy, ponieważ Fundacja Rodzinna w Polsce funkcjonuje dopiero od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli jest z nami lekko ponad rok, więc tak naprawdę Zygmunt Solorz nie miał alternatywy i musiał być tym rezydentem właśnie w Liechtensteinie i tam założyć taką fundację, jeżeli planował tego typu sukcesję. Więc w końcu fajnie, że mamy taką instytucję w Polsce, nie trzeba mieszkać w Liechtensteinie, tylko możemy w Polsce taką fundację rodzinną mieć. I ja wiem, oczywiście nasi ustawodawcy chcą uszczelniać jak, jak wszystko całe Boże życie, natomiast to nie zmienia faktu, że dalej ta fundacja rodzinna jest bardzo dobrą instytucją i każdy przedsiębiorca, który nie ma testamentu, nie ma zabezpieczonego tego, co się zadzieje z nim po jego śmierci, powinien o tej fundacji rodzinnej pomyśleć. Jeżeli chciałbyś porozmawiać na temat fundacji rodzinnej, no to oczywiście w opisie jest link do bezpłatnej konsultacji, wtedy możemy Twój stan faktyczny zweryfikować i sprawdzić, czy ona Ci się faktycznie będzie opłacać, czy jest potrzebna. Natomiast o fundacji za chwilkę sobie jeszcze szerzej omówimy. Natomiast jeżeli chodzi o te dwie fundacje zarejestrowane w Liechtensteinie, to nie jest cały koniec całej tej układanki Zygmunta Solorza, ponieważ one kontrolują spółkę założoną na Cyprze. Tu ja się dokopałem do tej spółki Carswell Limited, cypryjska spółku, spółka holdingowa. Oczywiście nie są to dane łatwo dostępne i trochę trzeba sobie pogooglować, natomiast nawet w polskich rejestrach jesteśmy w stanie chociażby odnaleźć e, informacje na temat tej spółki Carswell Limited, czy chociażby w tych spółkach notowanych na G P W, jak mamy zbywane czy nabywane akcje, no to również ta spółka się pojawia. Natomiast jak sobie wejdziemy na rejestr kropka i o i wpiszemy sobie Zygmunt Józef, Józef Solorz, no to oczywiście tych podmiotów jest cała masa. Natomiast jak wpiszemy sobie Carswell Limited, to oczywiście ta spółka nam się nie pojawia, no bo jest zarejestrowana na Cyprze, natomiast jak ją sobie wyszukamy, no to chociażby dziewięć organizacji nam się pojawia, w których ta Carswell Limited może się pojawiać. Weźmy sobie na przykład Polsat Nieruchomości, spółka z o o z trzynastego lipca dwa tysiące siódmego, kapitał zakładowy cztery przecinek cztery miliona, no i tutaj mamy oczywiście jakiś tam zarząd.
Mamy beneficjenta rzeczywistego, którym jest Zygmunt Józef Solorz, mamy rezydencja Liechtenstein, czyli wprost nam wskazuje właśnie na to, że głównym beneficjentem, tym rzeczywistym, jest Zygmunt Józef Solorz, czyli właśnie fundator w fundacji w Liechtensteinie, która kontroluje wspólnika, który jest tutaj bardzo ładnie wymieniony, czyli Carswell Limited, czyli ta spółka właśnie holdingowa cypryjska, w której tak, która tak naprawdę skupia te wszystkie spółki i jest wspólnikiem większości tak naprawdę tych spółek. To można sobie, jeżeli ktoś bardzo chce pogłębić ten temat Zygmunta Solorza, można sobie to oczywiście pogooglować i poszukać. Przejdźmy sobie może do tego, po co tak naprawdę zakładać spółkę na Cyprze, no bo przecież tak naprawdę ta fundacja mogłaby w teorii być od razu wspólnikiem tych spółek polskich. No zakłada się to nie z innego powodu jak ze względów podatkowych, ponieważ Cypr w dalszym ciągu jest jednym z takich, można byłoby powiedzieć, najbardziej korzystnych krajów pod kątem podatkowych, no i też pod kątem ustawodawstwa prawnego również mamy tam taką stabilność tego, tego ustawodawstwa, więc w dalszym ciągu jest po prostu bardzo popularny kierunek z tych względów. No i oczywiście jest to piękny kraj, więc też nie ma się co dziwić, że, że Zygmunt Solorz wybiera Cypr, a nie chociażby Warszawę z tego względu. Natomiast ja tutaj też wypisałem takie najważniejsze korzyści, które wynikają z posiadania spółki na Cyprze. I z takich podstawowych, no to oczywiście jest kwestia dywidendy, które otrzymywane od podmiotów zagranicznych, czyli na przykład od tych naszych spółek polskich, przez spółkę cypryjską nie będą podlegać opodatkowaniu podatkiem dochodowym, czyli zyski generowane w Polsce, wypłacane w formie dywidendy do tej spółki Carswell Limited nie będą opodatkowane. Mało tego, spółki cypryjskie są zwolnione z podatku od zysków kapitałowych. To jest bardzo ciekawa informacja i oznacza to, że ta spółka cypryjska realizująca zysk na sprzedaży udziałów lub akcji nie zapłaci podatku z tego tytułu. W Polsce oczywiście niestety ten podatek taka spółka musiałaby zapłacić, więc to jest kolejna korzyść, można byłoby powiedzieć, czy przewaga spółka, spółki cypryjskiej. Mamy bardzo niską stawkę podatku od osób prawnych, ponieważ tylko dwanaście i pół procent. Oczywiście u nas też jest ta stawka dziewięcioprocentowa, ale tylko i wyłącznie do dwóch milionów euro. Później już mamy tą stawkę dziewiętnastoprocentową, więc tutaj jest naprawdę kolosalna różnica, gdzie mamy tę stawkę na poziomie dwanaście i pół. Mamy wysoką kwotę wolną od podatku, dziewiętnaście i pół tysiąca euro dla osoby fizycznej, brak konieczności wpłacania kapitału zakładowego, no i zero procent podatku od zagranicznych dywidend, odsetek i należności licencyjnych, więc naprawdę jeżeli ktoś chciałby taką spółkę cypryjską wykorzystać w dobry sposób, no to oczywiście jest w stanie. No i ta nasza, chociażby ta spółka cypryjska kontroluje różnego rodzaju spółki w Polsce. Natomiast oczywiście ta spółka cypryjska jest kontrolowana przez te dwie fundacje założone w Liechtensteinie. Teraz omówimy tak naprawdę kwestię właśnie fundacji w Polsce i w Liechtensteinie. To przygotowałem takie, można byłoby powiedzieć, porównanie, żebyśmy zastanowili się wspólnie tak naprawdę, który kierunek jest lepszy. I teraz ja może na samym początku, bo tutaj zaraz to porównanie troszeczkę nam pokaże, że te dwie instytucje są do siebie bardzo zbliżone. To dobrze, ponieważ to pokazuje, że Fundacja Rodzinna w Polsce jest dobrą instytucją. Natomiast oczywiście, jeżeli ktoś twierdzi, że w Polsce mamy niestety ustawodawstwo, które bardzo szybko się zmienia i nie ufa po prostu polskim rządzącym, to on i tak nigdy tej fundacji rodzinnej w Polsce pewnie nie założy, tylko będzie właśnie szukał tego typu odpowiedników za granicą, czy to będzie Liechtenstein, czy to będzie Austria, czy to będzie jeszcze cokolwiek innego. Natomiast yy, Drugą, można byłoby powiedzieć, taką różnicą pomiędzy fundacją prywatną w Liechtensteinie a fundacją w Polsce są oczywiście koszty prowadzenia. Zdecydowanie taniej będzie prowadzić taką fundację rodzinną w Polsce, aniżeli w Liechtensteinie, szczególnie, że my musimy być tam faktycznie beneficjentem, musimy w tym Liechtensteinie mieć status rezydenta, więc to nie są wcale takie małe koszty, żeby taką fundację w Liechtensteinie mieć, więc w teorii możemy też pomyśleć o odpowiedniku w Polsce, który co do zasady, jeżeli nasi rządzący nic tam wielkiego zmieniać nie będą, ale pod kątem sukcesji to oni pewnie raczej nic tam nie będą kombinować, jedynie ewentualnie w kwestii preferencji podatkowych, to ja dalej będę optował za tym, że fajnie, że taką fundację rodzinną w Polsce mamy, ponieważ nawet przedsiębiorcy nie tacy jak Zygmunt Solorz, których wartość majątku jest ponad pewnie siedem czy osiem miliardów złotych, tylko takich, których, nie wiem, wartość aktywów jest na poziomie, nie wiem, milion, dwa, pięć, dziesięć, piętnaście, sto, to wtedy mogą pomyśleć po prostu o takiej instytucji w Polsce. No dobra, jeżeli chodzi o fundację rodzinną w Liechtensteinie, przede wszystkim jest to fundacja bezudziałowa, czyli nie mamy tak naprawdę niczego, co mogłoby podlegać zajęciu. Dokładnie tak samo mamy w Polsce. Fundacja rodzinna również jest bezudziałowa. Nie mamy tak jak w spółce z o o udziałów, czy tak jak w spółce akcyjnej akcji. Tutaj majątek wnoszony do fundacji nie dzieli się na jakieś tam udziały, które można byłoby w teorii zająć, więc to jest na pewno instytucja bardzo korzystna i bezpieczna pod tym kątem. Mamy oczywiście swobodę w kształtowaniu statutu, zarówno tu i tu. Jeżeli chodzi o fundację prywatną w Liechtensteinie, no to tam faktycznie możemy sobie tych beneficjentów na różne sposoby opisywać i tak samo możemy w fundacji rodzinnej w Polsce również ten statut faktycznie jesteśmy w stanie kształtować w dowolny sposób, do tego możemy się podeprzeć jakimiś dokumentami dookoła statutu, więc naprawdę jeżeli chce ktoś bardzo fajnie to zadbać, podzielić sobie beneficjentów na jakieś grupy, to jesteśmy w stanie to na pewno zrobić. Jeżeli chodzi o fundację prywatną w Liechtensteinie, no to też mamy fundatora, tego naszego założyciela, do tego mamy jeszcze Radę Fundacji, czyli ten organ taki można byłoby powiedzieć zarządzający tą fundacją i do tego jeszcze mamy beneficjentów, którzy właśnie takie świadczenia od fundacji mają otrzymać lub mogą korzystać z mienia, które jest po prostu w fundacji. No i w Polsce mamy bardzo podobnie, mamy fundatora, mamy zarząd, mamy beneficjentów, no i ewentualnie Rada Nadzorcza, jeżeli byłby taki organ potrzebny zarówno w fundacji w Liechtensteinie, jak i w Polsce może powstać. To nam pokazuje, że ta nasza fundacja rodzinna w Polsce jest wzorowana bardzo mocno, no chociażby na tej fundacji właśnie, która funkcjonuje w Liechtensteinie.
No i jeżeli uczyć się, to tylko i wyłącznie od najlepszych, więc to jest jak najbardziej znowu taka, można byłoby powiedzieć, przesłanka przemawiająca za tym, że tą fundacją rodzinną w Polsce jak najbardziej można się zainteresować. Tutaj oczywiście wymieniam mniej więcej to, jak można sobie rozpisać tych beneficjentów, więc ja może to przybliżę, jakby ktoś sobie chciał w ramach gdzieś tam ściągawki spisać. Natomiast to, co jest najbardziej istotne podatkowo, jeżeli chodzi o fundację w Liechtensteinie, no to zwolnieniu z opodatkowania podatkiem dochodowym podlegają dochody fundacji uzyskiwane z następujących tytułów. Dywidendy wypłacane z tytułu udziałów krajowych lub zagranicznych osobach prawnych, czyli jeżeli mam tą naszą spółkę chociażby cypryjską czy polską i ona wypłaca dywidendę, no oczywiście od tego podatku nie zapłacimy. I uwaga, w Polsce mamy dokładnie to, to samo. Czyli i tutaj w ogóle rządzący temu się nie przyglądają, więc jeżeli komuś zależy na tym, żeby fundację podpiąć pod funkcjonujący biznes, pod naszą spółkę, to Fundacja Rodzinna w Polsce również tę niszę wypełni i będzie po prostu bardzo, po prostu będzie tę rolę spełniała, czyli nie zapłacimy podatku od wypłaty dywidendy z naszej spółki do Fundacji Rodzinnej. Po drugie, zyski kapitałowe ze sprzedaży lub likwidacji udziałów krajowych lub zagranicznych osobach prawnych. Tu od tego też Fundacji w Liechtensteinie nie zapłacimy podatku i tu również w Polsce mamy kwestię związaną z tym tematem, czyli przystępowanie do spółek handlowych, funduszy inwestycyjnych, spółdzielni, podmiotów o podobnym charakterze mających swoją siedzibę w kraju albo za granicą, a także uczestnictwa w tych spółkach, funduszach, spółdzielniach, podmiotach i nabywania i zbywania papierów wartościowych, instrumentów pochodnych i praw o podobnym charakterze. Czyli w dalszym ciągu również zbywanie tego typu mienia nie będzie opodatkowane, jeżeli chodzi o Polską Fundację Rodzinną. No i mamy oczywiście jeszcze dochody uzyskiwane z zagranicznych zakładów, mamy przychody z najmu i dzierżawy nieruchomości położonych za granicą. Tu mamy w Polsce nawet lepiej, bo mamy zwolnienie również z najmu dzierżawy nieruchomości położonych w Polsce, nie tylko za granicą. No i zyski ze sprzedaży nieruchomości położonych za granicą. Tutaj również w Polsce, jeżeli nie jest to mienie, które zostało wniesione w celu zbycia, również będziemy mieli to zwolnienie z opodatkowania. Więc jeżeli ktoś nie musi zakładać fundacji w Liechtensteinie, a chce zadbać o sukcesję i chce zoptymalizować mimo wszystko podatkowo przy okazji swój biznes, to Fundacja Rodzinna w Polsce dalej będzie bardzo dobrym rozwiązaniem i to powinien być wniosek numer dwa, czyli właśnie jeżeli ktoś, no niestety nie ma tego zaopiekowanego, to Fundacja Rodzinna w Polsce powinna być jakimś tam punktem odniesienia. Przejdźmy może sobie do tego właśnie, jak ta sukcesja nam się wygląda obecnie, jeżeli chodzi o Zygmunta Solorza. Ja to opisałem właśnie trochę na takiej osi czasu, żebyśmy cały ten kontekst nasz złapali. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku nastąpiła zmiana statutu obu fundacji, umożliwiająca zarządzanie majątkiem fundacji przez beneficjentów jeszcze za życia fundatora. No i to jest oczywiście kolosalna zmiana, która powoduje to, że cała ta nasza sukcesja może się odbyć jeszcze za życia Zygmunta Solorza. No i oczywiście to zostało wprowadzone tak naprawdę ze względu na pogarszający się stan zdrowia Zygmunta Solorza, więc to jest oczywiście dobra informacja, ponieważ ta cała sukcesja mogłaby się odbyć jeszcze za życia. Oczywiście Zygmunt Solorz dalej tam pozostawił sobie prawo do zysku z dywidend, jakieś tam dalsze możliwości wpływania, uczestnictwo w radach nadzorczych i tak dalej. Natomiast co do zasady ta sukcesja miała się odbyć jeszcze za życia. Dalej mamy już wdrożenie tego w życie, można byłoby powiedzieć, czyli dwudziestego dziewiątego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego pojawił się zapis o przekazaniu zarządu nad fundacjami właśnie synom, panu Tobiasowi i Piotrowi Żakowi. I wykonanie wyznaczono na piętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, ale do tego finalnie nigdy nie doszło. No i wchodzimy właśnie pomału w ten dwa tysiące dwudziesty trzeci i dwa tysiące dwudziesty czwarty. siedemnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Zygmunt Solorz to unieważnia to postanowienie o przekazaniu zarządu i dokonuje zmiany statutu T V Foundation poprzez usunięcie zapisu o prawie dzieci do przejęcia w razie utraty przez niego zdolności do działania i wprowadza postanowienia dające mu prawo do odwołania całej sukcesji. Czyli siedemnastego sierpnia Zygmunt Solorz zmienił zdanie i stwierdził, że jednak tej sukcesji za życia nie chce przeprowadzać, zmienił postanowienia tego statutu, no po prostu zmienił zdanie. No i tu oczywiście yy, to jest rzecz wtórna, co ja o tym myślę, każdy sobie pewnie będzie miał co do tego jakieś większe przemyślenia, zresztą nie znamy tej sytuacji od środka, więc tylko oceniamy to, można byłoby powiedzieć, z poziomu luźnego obserwatora. Natomiast z tego płynie bardzo fajny wniosek, również dla Polskiej Fundacji Rodzinnej, że my zawsze ten statut możemy zmienić. Dopóki żyjemy, mamy w dalszym ciągu wpływ na to, co się zadzieje i nasze zdanie możemy zmienić. My możemy taką fundację rozwiązać. Dopóki, dopóty my żyjemy, jesteśmy fundatorem i mamy taką możliwość, to w dalszym ciągu możemy te nasze plany zmieniać. I to jest bardzo fajna informacja, ponieważ zaplanowanie sukcesji to nie jest już stan rzeczy, który musi się zawsze zadziać. My zawsze tę naszą decyzję możemy zmienić. I to jest bardzo fajna lekcja i wniosek płynący, że lepiej nawet mimo wszystko jakiś scenariusz naszkicować i go wprowadzić w życie, gdybyśmy zmarli, to coś się zadzieje i zawsze ten scenariusz możemy sobie dopracowywać, zmieniać, usuwać, mamy pełną dowolność. No i oczywiście już później sytuacja nabiera tempa. W marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego Zygmunt Solorz właśnie żeni się po raz trzeci z Justyną Kulką. No i tutaj yy, <laughs> sprawy nabierają tempa, nie wiem, czy to jest powiązane, wydaje mi się, że tak. Stąd wydaje mi się, że ten ślub zasługuje na konkretny etap w tej całej historii. Natomiast drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego zostaje podpisane oświadczenie notarialne, w którym Solorz przekazuje zarząd nad obiema fundacjami dzieciom. pierwszego sierpnia miał jakieś tam spotkanie rodzinne z dziećmi właśnie Zygmunt Solorz. Ustalili, że dobra, okej, faktycznie przekazuje zarząd nad tymi fundacjami dzieciom. I drugiego sierpnia takie oświadczenie zostało podpisane. Natomiast parę dni później, trzynastego sierpnia, Zygmunt Solorz to oświadczenie odwołuje, zmienia zdanie, nie wiadomo, kto na niego wpłynął, można tylko jakieś wnioski z tego wyciągać, natomiast finalnie twierdzi, że to oświadczenie z drugiego sierpnia, które już poszło do sądu w Liechtensteinie, no to oczywiście odwołuje i teraz mamy spór właśnie w Liechtensteinie, przed sądem w Liechtensteinie. Co jest skuteczne? Czy to oświadczenie notarialne z drugiego sierpnia, w którym Zygmunt Solorz ten zarząd nad fundacjami przekazał, czy trzynastego sierpnia, czyli odwołanie tego oświadczenia, w którym uchyla się od skutków prawnych tego oświadczenia Zygmunt Solorz, czy ono ma moc prawną i faktycznie ten zarząd nad tymi sukcesjami nie został przekazany. No i tu myślę, że tu będziemy mieli naprawdę bardzo ciekawą sytuację i warto to śledzić, co tu się zadzieje. Natomiast z tego płynie na pewno bardzo fajny wniosek, a mianowicie taki, że ta sprawa odbędzie się w Liechtensteinie. No i co by tu dużo nie mówić, to jest oczywiście korzyść tego, że ta fundacja jest zarejestrowana w Liechtensteinie, nie będzie się to odbywać w Polsce, przed polskim sądem, który mógłby mieć jakieś na przykład, nie wiem, poglądy polityczne. E, oczywiście każdy sędzia jest gdzieś tam niezależny, niezawisły i tak dalej, natomiast ludzie są tylko ludźmi i różnego rodzaju rzeczy mogą się dziać i mielimy to na własnym podwórku, a tak cała ta gdzieś tam kwestia rodzinna będzie się mieliła w Liechtensteinie, więc można byłoby powiedzieć trochę z dala od tego naszego polskiego bardzo często piekiełka, więc to jest na pewno plus przemawiający za tym, żeby tego typu gdzieś tam fundacje mimo wszystko rejestrować za granicą. No ale z drugiej strony mamy też z tym związane koszty, więc kwestia oczywiście yy, pewnie wartości majątku, tak przypuszczam, i naszych własnych preferencji, no bo jeżeli nie chcemy, żeby to było w Polsce, no to mamy oczywiście jakieś tam alternatywy. No i tu oczywiście teraz Zygmunt Solorz postanawia gdzieś tam tę swoją yy, linię dalej wdrażać w życie, yy, to znaczy zaczął odwoływać yy, swoich synów właśnie z funkcji członków rad nadzorczych. siódmego października mieliśmy walne zgromadzenie Z E P A K, w której tak właśnie, w której Tobiasz Solorz został odwołany z funkcji członka Rady Nadzorczej. Tutaj Klaudiusz pewnie wrzuci przebitki z tego walnego zgromadzenia, na którym pojawił się Zygmunt Solorz właśnie zdalnie.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Zygmunt Solorz. Jestem e, udziałowcem, wspólnikiem spółki, przewodniczącym Rady Nadzorczej.
Panie przewodniczący, mógłby pan jeszcze raz, bo jestem przekonany, że nikt tutaj nie usłyszał ani nie zrozumiał.
Znaczy, przepraszam, ja usłyszałem dobrze. To...
Tu każdy może wyciągnąć wnioski z tego, jak to, jak to wygląda, natomiast ten filmik naprawdę poniósł się bardzo szeroko i wcale się nie dziwię, ja tego nie komentuję, wystarczy sobie gdzieś tam zobaczyć, jak, jak wygląda otwarcie tego walnego zgromadzenia przez Zygmunta Solorza i jak to dalej się odbywa. Natomiast dzień później, ósmego października, również odbyło się walne zgromadzenie cyfrowego Polsatu i również Tobiasz Solorz został odwołany z funkcji członka Rady Nadzorczej, czyli ten spór trwa. Jakie możemy z tego wyciągnąć Wnioski. Wnioski możemy wyciągnąć takie, że gdyby Zygmunt Solorz tego mimo wszystko na samym początku nie zaplanował, to byłby jeszcze większy z tego bałagan i problem. Więc to, że te dwie fundacje są, są zarejestrowane w Liechtensteinie, to dzisiaj tak naprawdę mamy z tego skutki, ponieważ każdy człowiek ma prawo zmienić zdanie. Ja tego kompletnie nie oceniam, czy robi dobrze, czy robi źle. Ma takie prawo, to jest jego majątek, który gdzieś tam zgromadził, zbudował, ma prawo zrobić z tym, co mu się żywnie podoba. I zabezpieczenie tego i zaplanowanie pozwala nam faktycznie tę naszą wizję jako przedsiębiorcy realizować. Nie powinniśmy tego tematu sukcesji odkładać na dalszy plan. To powinna być właśnie taka lekcja najbardziej płynąca z tej sytuacji. Ja oczywiście też tę te, te historię bardzo mocno śledzę, ponieważ ona naprawdę wpływa na to, co się będzie też w Polsce działo, kto będzie tymi faktycznie spółkami zarządzał, więc bardzo mocno to obserwuję. No i oczywiście, jeżeli chciałbyś zadbać o sukcesję w swojej firmie i wykorzystać to jeszcze dodatkowo, bardzo dobrze podatkowo, to w opisie jest link do bezpłatnej konsultacji. Wtedy o takiej fundacji rodzinnej w Polsce czy za granicą również możemy porozmawiać. Kwestia oczywiście doboru odpowiedniego rozwiązania. Jeżeli coś się spektakularnego jeszcze w tej sprawie zadzieje, będą jakieś zwroty akcji, no to oczywiście yy, postaram się nagrać drugą część, więc zachęcam do subskrypcji, żeby nie przegapić, prawie jak yy, serial. No i przy okazji oczywiście polecam serial Sukcesja na H B O, gdzie mamy bardzo podobną sytuację i również ta sukcesja miała dojść do ładu, a finalnie no nie powiem co, co się zadziało, żeby nie zdradzać tym, którzy nie oglądali. Bardzo dziękuję za dzisiaj. Widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia.